Siemanko, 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 ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Battlefielda Hardline, tak już piątym. Sprawiedliwość. Tak i tutaj widzimy, że już 3 lata siedzi w więzieniu nasz bohater, czyli mamy no niezły przeskok w fabule. Znaczy no przeskok. 3 lata, takie tam.
Poprzednio w Hardline. Rozumiem, że Nels mówił coś o dealu ze Stoddardem.
Przyjmuję deal. Ty i Stoddard bierzcie, co chcecie.
Od wczoraj jestem waszym szefem.
Tap i Tyson dorastali razem. Białe chłopaki szukali wrażeń. No i Tap wpadł.
Wszystkie informacje znajdzie pan tutaj, kapitanie. Co do kurwy? Kai.
Miałem nadzieję, że znajdzie się dla ciebie jakieś miejsce.
3 lata później. To ta sama scenka będzie co na początku, czy już po tamtej pogadance?
Zamknij się, McGuff. Morda w kubeł!
<laughs>
Przestań do jasnej cholery!
No i co mi zrobisz? Zamkniesz mnie? La la.
Hej, McGuff! Daj już spokój.
Nie wcinaj się, Mendoza.
Jak chcesz.
Dobry wieczór, detektywie.
No witam, Tap.
Ta.
Tak, obaj jesteśmy daleko od 305.
Hej! Milstein! Patrz przed siebie!
<laughs> Miło się rozmawiało, Tap.
Ej, tutaj odchodzi jakaś naprawdę gruba akcja.
Nie mamy o czym gadać, Tap.
Wyluzuj trochę, dobra? Jestem tylko posłańcem. Tyson powiedział, żeby...
Wow, moment. Tyson Latchford?
Dokładnie. Coś wreszcie do ciebie trafiło. Dobra. Więc plan jest taki. Najpierw... Noż kurwa mać.
Tyson?
Miałem cię ostrzec, ale... Pieprzyć to, stary, teraz to się lepiej czegoś złap.
Oho, wysadzanko będzie.
Tap? Co u diabła?
Imprezka.
Fajna imprezka, co nie? <laughs> Dobra, czekam aż się obudzi. Zobaczymy, co tutaj się odwala.
No dobra, żyjemy, mamy kajdany, trzeba jakoś zdjąć.
Mam cię, mam cię. Wiem.
Widzę, że nasze ziomki od dragów chcą nam pomagać, także jest możliwość, że przejdziemy na tą złą stronę.
Nie chcę wiedzieć, jak długo trzymałem ten klucz, a już tym bardziej, gdzie go musiałem schować.
W dupska.
Co robisz?
<laughs>
Spotkasz się z Tysonem przy wieży ciśnień, jak tylko zakończę tę całą dywersję z gliniarzami.
Czekaj, co?
Idź do wieży ciśnień.
Zaraz, zaczekaj chwilę. Dokąd idziesz?
Kurwa! Nie rozumiesz, co mówię? Wieża ciśnień. Ruchy!
Dawaj, dawaj. Panie Mendoza. Szybka lota. <laughs> O, jeszcze policja tam jedzie, dobra. Okej, wolę tędy. Czemu wy szybciej biegacie na sprincie? Dawaj, dawaj, dawaj. Chodźcie, koledzy. Come on, come on, come on. Okej, policja. Szybko, szybko, bo oni mają paralizatory. Tego nie chcemy. Bo tam ci już leżą. <laughs> Fuck, jeszcze psy. Nienawidzę. O, fuck. Psów w takich... <gasps> Psów w grach. Bo to jest niedobre, niegrzeczne i nieakceptowalne, prawda? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Oświecić to ci mogą po dupie. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Dobra, biegnij, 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 biegnij szybko. Come on, ziomuś. Bo ci tam widzieli. Dobra, taka akcja odwala się. O shit, i co teraz? Fuck. Czekajcie, tu policja. No jedźcie, spierdzielajcie. Dobra, ja się tutaj wbijam. O fuck. Nie mam skanera, co nie? <laughs> No idźcie stąd, idźcie. Nie chcę nokautować nikogo, okej?
Jeśli jesteś w środku, pokaż się!
O shit.
Nie, tutaj nic.
On mnie może namierzyć, wiecie o tym. Och, ale muszę chyba z prawej strony pójść, tylko teraz się tak wrąbałem, że muszę to przeczekać. God damn it. No idźcie sobie, no. Odbijaj, patrzę na minimapkę. Dobra. Tam policja, nie mogę tamtędy. Tu mamy psiaka. Najgorszy.
Policja, otwierać!
Fuck.
Policja, otwierać, już!
Kurde, to nie przejdę.
Do wszystkich w środku macie natychmiast wyjść!
Fuck.
Do wszystkich w środku macie natychmiast wyjść!
Da się ich nokautować?
My to wolę nie próbować, nie? Dlatego tak się skradam. Dobra.
Więc skąd to się?
Oh, hell no.
Pewnie zobaczyli policję i od razu zwiali.
Ilu uciekinierów nam zostało?
Tylko kilku, w tym Mendoza.
No parkura tutaj nie odwalę. A tamci mi przeszkadzają w akcji.
To nie przekierowało jakichś grup.
W porządku. To będzie długi dzień.
Aha. Dobra, czekamy na rozwój sytuacji. No wbijajcie do środka. O, okej, okej, okej. Ktoś mnie spotted. Dobra, to sobie tam wbiłeś. Poszedł. Powiedzcie, że mogę go. Jest. Super.
Przykro mi, stary. Albo ty, albo ja. Nie zamierzam wracać.
Super, mam paralizator. Nice. Okej. Aha, tutaj mamy trochę grubo.
Witamy, R22. Zostało nam jeszcze kilku uciekinierów.
Fuck.
Niech wszystkie patrole ruszą do centrum miasta.
Uwaga, bo ten tutaj skanuje. Niedobrze.
Jesteście otoczeni. Nie macie szans na ucieczkę. Poddajcie się.
Zawsze jest szansa. To trzeba mieć strategię na to. <laughs> Hehe. Szybko lota, lota. Dobra. Ten tam sobie ogarnia temat. Na spokojnie, tędy też nie przejdziemy. Najgorsze jest to, że mamy tylko jeden strzał. <laughs> Dobra, mamy od niego kolejny strzał.
Cisza jak makiem zasiał.
No i super. Myślcie tak dalej.
Jasne.
Tyku, tyku, tam mamy kolegę. Nie widzi nas.
W moim sektorze czysto.
W strefie wschodniej czysto.
Potwierdzam.
Czekamy.
Nie, ani śladu.
Przyjąłem.
Czemu ty wstałeś? Tylko do śmietnika potrzeba. Wow! Znowu wzięła, widzieliście? Sorry za to. To nie moja wina, tym razem nie było żadnego błędu. Super. O, tap.
Pieprzyć to!
Cześć.
Dam kurwa radę!
Człowieku, wrzuć na luz, bo cię zaraz zobaczą.
Aha. Gonią go. Aha, i mamy po koledze. To nie był tap. Był jakiś random. Dobra, szybko biegnij. Kurde. O fuck. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Podejdźcie do najbliższego funkcjonariusza i poddajcie się. W przeciwnym razie zostaniecie unieszkodliwieni.
Okej. Spokój. Dobra. <laughs> Okej. Tu już nas nie szukają. Także kolejny etap mały mamy za nami. Jest okej. Jest git. No i kolejne patrole przed nami.
Perymetr wokół stacji benzynowej zabezpieczony.
Goddammit, czemu tak daleko musimy się dostać, nie?
Koleś pięknie. Powiadomię z góry, że strefa zachodnia zamknięta.
Masakra.
Już wiedzą, oddział specjalny zaraz będzie. Przemówi mu do rozumu.
O shit.
Ostatnio zwinęliśmy połowę mieszkańców tej dziury za posiadanie narkotyków.
Znowu musimy czekać.
Połowę? Wracaj do grupy pościgowej. Lecę.
Nie zbliżać się, kurwa! Albo zajebiemy tych zakładników!
<laughs> O, zakładników mają.
Nie mam pojęcia, sir. Jesteście pewni, że koleś ma zakładników?
Muszę w jakiś sposób odwrócić ich uwagę.
Opcjonalnie. Fuck. Mam tu wejść? Mi się to podświetla miejsce. Ale tutaj wchodzi typek jeden. Czekamy czy nie? Dobra, mamy dwóch zainteresowanych aż.
Nie widzimy podejrzanego. Dalej. Poszukiwania trwają. Podejrzanego.
Dobra. Lecę dalej, tylko tutaj jesteśmy trochę na widoku za bardzo. Ojoj. Ojoj. Ojoj, aż za bardzo. No tu ich jest. Tędy mogę przebić się. Wiem, wracam do tego budynku. Dawaj.
To jest póki co czysto, nie? Pytanie, co jest niżej. Schodzimy? Jasne.
Jezu, cuchnie amoniakiem i kocimi szczynami. To z pewnością wytwórnia fety.
Zapal ogień.
Dobra. Krok pierwszy.
Okej.
Najwyższa pora stąd wiać.
Dobra. No ta, bo to zaraz wybuchnie.
To wszystko niedługo wyleci w powietrze.
Mhm.
Właśnie o to chodziło.
Wybuchła stara wytwórnia amfy, uwaga! O kurwa! Centrala, tu pierwsza jedynka! Mamy eksplozję! Powtarzam, była eksplozja!
Super. O fuck. Dasz coś? Nie? Okej, dobra, biegnijmy, biegnijmy, biegnijmy. Póki tam są wszyscy. Wow. Mam tu zaskoczyć? No w sumie czemu nie? <laughs> Lecimy. Dobra, z tamtym mi się fajnie udało. Odwrócenie uwagi jak najbardziej zadziałało, bo jak widzieliście, było ich no za dużo. No tu jest git. Tu jest git, tu jest pusto, nikogo nie ma. Zaraz się dostaniemy do tej wieży. No jak ładnie. Tędy, o, tędy właśnie. Dobra, luzik. Luzik, ten temat ogarnęliśmy. Nikt nas nie nakrył. Po raz pierwszy. <laughs> Okej. Dzień dobry.
Pewnie masz pytania.
Co tu kurwa robisz? I skąd Tap miał klucze do pierdolonych kajdanek?
Panie władzo, to powinno panu pochlebiać. Poza tym Tap był mi coś winien po tej całej akcji z podsłuchami.
Ta, nie uciekł ze mną.
Tap? Teraz przyda mu się odsiadka. To dobre miejsce na rzucenie koki. Coś o tym wiem.
Słuchaj, dupku, nie mam pojęcia, w co mnie wciągnąłeś, ale jeśli myślisz, że...
Ej! Musisz teraz z kimś porozmawiać, wiesz? Masz, weź to.
O co tu kurna chodzi?
Widzisz ten billboard? Zaświeć tam 3 razy. Szybko.
3 razy. Dostaliśmy odpowiedź nawet.
Właśnie tam masz... Tu jest niebezpiecznie. Musimy się rozdzielić.
Tyson?
Spotkamy się na dole. Uważaj na detektory.
Okej. Czyli jednak nie mam co się cieszyć. Dobra, spotkaj się z kontaktem. <laughs> Z kontaktem, jak to brzmi.
Tamten tam skanuje, ten tam. Dobra, nie jest źle. Ale może być źle. W każdym razie zawsze mamy checkpoint. Z tego co widzę, to oni się skupiają na jednym miejscu. Tak? Wiecie, poczekam na rozwój sytuacji troszkę. Aha. Żeby mnie tam nakrył, nie? Typie. Przedłużenie wyroku. I don't care. Tutaj mnie nie zobaczą. Gorszy to on będzie, bo on musi sobie stąd pójść jakoś, nie? O fuck. Pistolet mu wypadł, czy nie? Niedobrze. Ech, jakby to ich zdjąć teraz, nie? No dalej, nie skanować tak, come on. Idźcie sobie. Okej? Można i tak.
Dłużej będziecie się ukrywać, tym gorzej na tym wyjdziecie!
Żadnej spluwy nie mam. A ten będzie mnie tutaj teraz latał ze mną i skanował. O, jeszcze z kolegą, nie? Mamy kolejnego glinę. Czekajcie.
Niesie, musi spać. Zabezpieczyliśmy całe wzgórze.
Dobra, znalazłem jakąś inną drogę. O shit. No idź, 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 panie, panie, panie. Poleciał. Powolutku. <laughs> Mhm. Wow, też oberwałem. Okej, czyli tak grać nie mogę. Dobra, tamtego nie trzeba tego eliminować, jak ja to zrobiłem. Zrobię to inaczej. Tylko pytanie, gdzie mnie cofnie. Tutaj. O fuck. Aj. Aj. Aj, aj. Niedobrze.
Idź tam. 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 O fuck. Mamy tutaj groźnego pieska. Mam w dupie waszego człowieka. O fuck. <laughs> Ale przypał. Shit, mamy dwóch. Czekajcie. Ja sam spadam.
Tutaj.
Jak ktoś mnie widzi. Dawaj, dawaj, lota, lota. Super. Ekstra, udało się.
Dałeś radę. No i ta nowa stylóweczka zajebista.
Co tu robimy, Tyson?
No super.
Cierpliwości. Zobaczysz.
Oj, powiesz mi wszystko teraz.
Dasz mi broń?
Najpierw porozmawiamy o twoim świetnym pomyśle wysadzenia autobusu, w którym jechałem.
No, <laughs> pomysł był fatalny, ale zadziałał. Chodź za mną.
Tak mu strzelić. Ciekawe, czy by mu się coś stało. Idziesz ty, czy nie? Dawaj, bo nas szukają. No.
Co to kurwa za żarty? Ta cała akcja z tapem. To od was dostał klucz?
Przekupieni gliniarze. Mamy swoje sposoby. Dlatego powiem tylko przepraszam.
Daj mi jeden powód, żeby ci nie przywalić.
Pierwszy oddam ci.
O, liczę na to.
Drugi Julian Dawes.
Pomyśl tylko. Gość wygryzł mnie z interesu. Ciebie wsadził do pierdla, a na koniec wyrolował też ją.
Tylko tobie możemy zaufać.
Zaufanie? A co ja będę z tego miał po wszystkim?
Najważniejsze, by Dawes odpowiedział za to, co zrobił. A ty zawsze byłeś prawą ręką sprawiedliwości.
A gdybym wam powiedział, żebyście się pierdolili?
To się pójdziemy pierdolić.
Tak. Co?
A ty dostaniesz nowe pasiaste wdzianko.
To naprawdę taki trudny wybór?
No i tak, to była taka krótsza runda, jak widzieliście. <laughs> W sumie to taka bardziej na czajenie się. No ale dobra. Skończyliśmy rundę, jak ja już mówiłem. Po rundach będą odcinki, nie, no jeszcze nie, chyba mówiłem, nie wiem, nieważne. W każdym razie dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Widzimy się niedługo w kolejnym odcinku, tak? Nagrywam ciągle pod rząd, żeby było fajnie, żeby był zapas, o tak to chciałem powiedzieć. Żeby było elegancko, także łapeczki w górę, komentarze, dodajcie do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Na razie i cześć. Hej!